No, witajcie drodzy moi widzowie. E, ponieważ dzisiaj sobie takie fajne e, te kaczuszka, wyciągam tą kaczuszkę. Tutaj tą kaczuszka się gotuje fajnie. E, gotuje. E, ponieważ ja lubię taką sobie jeść kaczuszkę, taką nóżkę fajną. No, do tego mogę sobie zjeść z chlebem, czy tam ziemniakami. Teraz sobie będę jadł fajną kaczuszkę, no. Z ziemniakami. O, tu ziemniaki się gotują, fajnie. O, tutaj się gotują. Eee, fajne ziemniaczki. Gotują się. Tam w czerwonym garku się gotują. No, wyciągnę sobie. Wiadomo, mogę sobie zjeść z bułką tą kaczuszkę, tą nogę wyciągnąć, czy, czy tam mogę zjeść z ziemniakami. No i, i będzie tak na lepiej, no. Fajnie tak sobie coś ciekawego zjeść, no. No, jeszcze się gotuje. Fajnie. Za chwilę sobie wyciągnę tą nóżkę z kaczuszki. Pokażę wam, że naprawdę jest przepyszna. Ja sobie do tego jeszcze ziemniaki wezmę. Nawet mogę sobie zjeść i, i, i nawet i z bułeczką tą kaczuszkę, te mięso, no. Mam też na obiad takie fajne te e, gołąbki. I po, wiadomo, no, gołąbki sobie potem zjem, a teraz sobie do tego jem kaczuszka i do tego taki fajny chleb i bułeczka. No. Tutaj wam pokażę jeszcze te ziemniaki, one jeszcze się gotują, bo muszą być miękkie. O. Tutaj fajne się gotują. O. Tutaj w czerwonym garku. Fajnie się gotują. Muszą być dobre, miękkie ziemniaczki, żeby to były po prostu miękkie. No. Ja sobie teraz właśnie, teraz sobie właśnie teraz wyciągnę tą właśnie e, kaczuszkę. Pokażę wam, że naprawdę jest przepyszna ta nóżka. No, nie ma jak to kaczka. No.
O, mam kaczuszkę. Do tego sobie wezmę teraz chleb. O, przepyszna. Nóżka z kaczki. Dobra jest. Jest przepyszna. Eee, wiadomo, e, teraz sobie jem kaczuszkę. E, potem za chwilę sobie jakiegoś gołębia zjem fajnego i będzie fajnie, no. No, do tego sobie wezmę chleb zaraz. Smaczna jest. Kaczuszka jest przepyszna. E, chciałem wam pokazać, że jest naprawdę przepyszna ta kaczuszka. Warto jeść, a szczególnie do takiego rosołu można sobie w niedzielę dać kaczuszkę. Rosół jest też dobry z kaczki. No, o, o, tutaj fajna, pychota, pychota, fajnie, przepyszna kaczuszka. Zawsze sobie może ktoś tak zrobić w niedzielę jakąś kaczuszkę na rosół, czy jakiegoś kurczaka, no. Także mówię, bardziej z ciepła. No, ja za chwilę sobie wezmę do tego jeszcze bułeczkę i będę sobie jadł. No bo dzisiaj jeszcze mam w planie takie fajne gołąbki. Takie z własnej roboty. Eee, druga jest kwestia jest taka, że w drugim moim odcinku wam pokażę, jak się robi fajne spaghetti z fajnym sosem profesjonalnym. Będzie fajna potrawka. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.